Bardzo nam miło Was powitać kolejnego poranka, południa albo wieczora. Będziemy chcieli studiować kolejny fragment, tym razem o Abramie i Melchizedeku. Jest to Księga Rodzaju, rozdział czternasty i Darka poprosimy o przeczytanie.
A gdy wracał po zwycięstwie nad Kedorlaomerem i królami, którzy z nim byli, wyszedł mu na spotkanie król Sodomy do doliny Szewe, Doliny Królewskiej. Melchisedek zaś, król Salemu, wyniósł chleb i wino, a był on kapłanem Boga Najwyższego. I błogosławił mu mówiąc: niech będzie błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, Stworzyciela nieba i ziemi. I niech będzie błogosławiony Bóg Najwyższy, który wydał nieprzyjaciół Twoich w ręce Twoje. A Abram dał mu dziesięcinę ze wszystkiego. Wtedy rzekł król Sodomy do Abrama: daj mi ludzi, a zabierz sobie dobytek. Lecz Abram odpowiedział królowi Sodomy: podnoszę rękę swoją do Pana, Boga Najwyższego, Stworzyciela nieba i ziemi, że nie wezmę ani nitki, ani rzemyka sandałów, ani niczego z tego wszystkiego, co należy do ciebie, abyś nie mógł powiedzieć, to ja wzbogaciłem Abrama. Nie chcę nic, oprócz tego, co spożyli słudzy oraz działu należnego mężom, którzy poszli ze mną, Anerowi, Eszkolowi i Mamremu. Niech oni wezmą swój dział.
Mhm. No właśnie. Ja chciałbym tak na samym początku może podzielić się taką hipotezą, ale myślę, że która może dać nam trochę taki szerszy obraz tego, co się tutaj dzieje, bo trzeba sobie powiedzieć, że na chwilę, na kilka lat przed powołaniem Abrama, a Abram był powołany, jak miał lat siedemdziesiąt pięć, no to, to na kilka lat przed jego powołaniem żył jeszcze Noe. Czyli Noe i Abram mogli się znać jeszcze do, przez około siedemdziesiąt lat.
Jest taka szansa.
Natomiast być może nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, ale syn Noego, Sem, przeżył Abrama.
Mm.
Prawda? On, on żył dłużej niż Abram i to też wielce prawdopodobne jest, że mogli się gdzieś tam spotkać. Tak? W każdym razie było to e, możliwe. Tak? Sem, to można by sobie pomyśleć, że to taka najstarsza wtedy postać na, na świecie. To był człowiek, który pamiętał jeszcze czasy przed potopem.
Mm.
I słuchajcie, i można było z tym człowiekiem się spotkać, nie? Można było się z nim spotkać. Co prawda to też jest ciekawe, że obecność Sema na ziemi, czy Noego jeszcze przez, przez długi czas, nie była gwarantem tego, że ludzie byli zabezpieczeni od pogaństwa, bo wiemy, że no, potomkowie Sema właśnie poszli w pogaństwo, więc i Noe, i Sem mogli obserwować te kierunki. W każdym razie jedna z hipotez, jedna z hipotez sugeruje, że owym Melchizedekiem, królem Salemu, był właśnie Sem.
Generalnie podoba mi się taka koncepcja, no nie, nie, nie możemy jednak powiedzieć, czy była prawdziwa, czy fałszywa. Jednak był to, była to osoba, która była kapłanem Boga Najwyższego. On tutaj jest nazwany królem sprawiedliwości, prawda? Sedek z języka hebrajskiego znaczy właśnie sprawiedliwość, Salem znaczy pokój, czyli król sprawiedliwości, król pokoju. I czytamy właśnie, że był kapłanem Boga Najwyższego, tak? I z nim Abram spotkał się po wygranej bitwie.
I to w ogóle to spotkanie jest tak opisane tak znikąd, bo Abram wraca i w zasadzie pierwszy werset tej, tego fragmentu, czyli dokładnie siedemnasty werset czternastego rozdziału, mówi, że wyszedł mu naprzeciw król Sodomy i zaraz czytamy, a król Salemu wyniósł chleb i wino, nie?
Aha.
To tak jakby, jakby po prostu znikąd pojawia się ten król Salemu, przychodzi do Abrama i on ma coś do zrobienia i błogosławi. Błogosławi Abrama i błogosławi Boga.
Mhm.
Błogosławi Abrama, ale błogosławiąc Boga od razu tak jakby przypomina, uczy, że cokolwiek tutaj się wydarzyło, nie wydarzyło się dlatego, że Abram zebrał więcej ludzi niż wojska przeciwne, tylko dlatego, że, jak tu jest powiedziane, Bóg wydał nieprzyjaciół twoich w twoje ręce. Więc to całe osiągnięcie, to całe zwycięstwo, które jest tu opisane, kapłan Melchisedek mówi, to wszystko dzieje się dzięki Bogu.
Mhm. No właśnie, i czytamy o tym, że Abram z tego całego dobytku daje Melchizedekowi jakby dziesięcinę, prawda? Tam jest powiedziane, że ze wszystkiego mu oddał. Tak? To jest ciekawe, że no właśnie zwykle, kiedy Biblia wspomina o dziesięcinie, to bardziej myślimy może nieraz w takiej koncepcji, że coś zarobiłem, prawda? Coś. Natomiast <laughs> Abram zdobył to jako łup wojenny, no nie?
Mhm. Mhm.
I, i z tego również czuł w obowiązku, żeby oddać dziesięcinę Bogu. W ogóle kwestia dziesięciny jest o tyle ciekawa, no nie, bo ym, wcześniej sobie mówiliśmy, że, że jednak te, ta majętność, ten dostatek jakby przyciąga ludzi, nie? Że to jest kuszące, że, że jakby w, jako ludzie mamy coś takiego, żeby, żeby mieć więcej, więcej, więcej. Natomiast y, sprawa z dziesięciną jest o tyle ciekawa, że y, to jest jakby coś takiego, y, jakby swoją postawą wtedy mówię, pieniądze nie są, nie są dla mnie najważniejsze, nie?
Mhm.
Dobytek nie jest dla mnie najważniejszy. Bóg mówi, oddaj dziesięcinę, ja oddaję, <laughs> tak?
Mhm.
Jakby za darmo, bez, jakby bez jakiegoś jakby to powiedzieć, takiego oczekiwania, że będę miał coś w zamian, nie?
Aha.
Tylko Bóg mówi, oddaj, to jest jakby moje, to jest moja część, ja oddaję, no a jak coś oddajesz za darmo, to dajesz do zrozumienia, że to nie jest dla ciebie aż takie ważne, nie?
Mhm. Ja bardzo lubię ten zapis o dziesięcinie tutaj, bo on nie jest jeszcze zapisem, który będzie mówił o prawie. To później będzie mowa o tym, że będziesz oddawał dziesięcinę ze wszystkiego i tak dalej.
Aha. No tak.
Tutaj nie ma nigdzie wcześniej przynajmniej zapisanego jakiegoś przepisu, według którego Abram miał się zachować. Raczej ten opis jest taki, że kapłan mówi mu, wszystko co masz jest od Boga, więc Abram mówi, dobra, to chcę oddać część tego Bogu, nie?
Aha.
W, w tym przypadku. I, I to jest bardzo, bardzo fajna narracja, bo gdy później pojawia się jeszcze ta perspektywa prawa w dalszych opisach księgi, drugiej księgi Mojżeszowej, czy trzeciej, to tam to, co jest prawem, powinno być interpretowane, jak rozumiem, przez pryzmat tego, co tu jest opisane. Nie?
Aha.
Czyli nakazano ci być wdzięcznym i oddawać część tego, co tobie została dana. I bardzo, no, ja bardzo lubię tę perspektywę, nie? Nie, nie tak bardzo nakazu, który, w który, do którego trzeba podejść i powiedzieć, o nie, jakby znowu, nie? Raczej wszystko, co mamy, jest od Niego. No, wszystko, co mamy, jest od Niego. No to odwdzięczę się podobnie, jak zrobił to Abram.
Mhm. Mhm. No i tu właśnie tu są te słowa. Bóg Najwyższy, który wydał, nie, który dał nieprzyjaciół Twoich w ręce Twoje. Zatem Abram miał takie poczucie, że wszystko, to co powiedziałeś, nie, że wszystko, co, co zyskał, było od Boga. I tutaj zaraz jest bardzo ważny wątek, ponieważ król Sodomy mówi do Abrama, daj mi ludzi, a zabierz sobie dobytek, nie?
Mhm, mhm.
I Abraham jakby od razu, jakby lampka jakaś mu się zapala, wie, że trzeba być tutaj ostrożnym i wypowiada właśnie te słowa: podnoszę rękę swoją do Pana Boga Najwyższego, Stworzyciela nieba i ziemi. To jest w ogóle ciekawe, że w taki sposób właśnie określił Boga Melchizedek, prawda?
Mhm.
Bóg Najwyższy, Stworzyciel nieba i ziemi.
Czyżby Abraham się uczył? No, ale czemu nie?
No tak, prawda? No, od kapłana jak najbardziej. Nie? Ale właśnie dalej mówi, że nie wezmę ani nitki, ani rzemyka sandałów, ani niczego z tego wszystkiego, co należy do ciebie, abyś nie mógł powiedzieć, to ja wzbogaciłem Abrama.
Mhm.
Jakby Abram swoją postawą chce pokazać, że ja jestem zależny od Boga, tak? Ja mam wszystko od Boga i żeby nie było takiej sytuacji, że ty teraz będziesz mówić, to ja wzbogaciłem Abrama, nie? I, i Abram od takiej sytuacji się bardzo mocno oddziela.
Chociaż wcale nie jest nigdzie powiedziane, że on nie mógł nic przyjąć. Tak? Nie, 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 nie było żadnego zakazu.
Mhm.
Raczej on, jak rozumiem, interpretuje to tak, że Bóg mu obiecał, że on będzie błogosławiony i będzie błogosławieństwem i że właśnie tak jak powiedziałeś, wszystko będzie od Boga, więc no, chce uniknąć jakichś tam nieporozumień, jakichś złego świadectwa, które, albo nawet odwrotnie, chce dopro- Chce uniknąć takiej sytuacji, w której ludzie nie mogliby dostrzec, że to, co on ma, pochodzi od Boga, a nie od innych ludzi jako, jako takich.
Ale to jest właśnie bardzo ciekawe, że ja się zastanawiam, czy to też nie jest kwestia samego króla Sodomy, prawda? Bo czytaliśmy, że Sodomici generalnie byli źli, bardzo grzeszni przed Panem i być może dlatego też Abram odcina się od takiego człowieka, nie, że, że ty tutaj będę miał coś od ciebie, nie? Bo jak czytaliśmy tam rozdział czy dwa rozdziały wcześniej, no to zobaczyliśmy, że od faraona jednak przyjął pewne podarunki, tak?
Mhm.
I to też jest taki przykład, że no, przyjmowanie różnych, nie wiem, darów, prezentów to też nie jest coś strasznego, tak?
Mhm.
Ale e, tak sobie myślę, że to może była kwestia, no, kim był król Sodomy i co sobą reprezentował, nie?
Pewnie tak, bo o królu Egiptu, choć oczywiście z późniejszych historii będziemy tylko myśleć źle o faraonach, natomiast ten przedstawił się całkiem dobrze.
Mhm.
On nie zrobił nic tutaj, przynajmniej nie czytamy, żeby zrobił coś złego. No ale rzeczywiście no, jest tutaj pewna rozbieżność. Ale to też pokazuje, jak trudno jest stworzyć takie prawo, które pasowałoby do wszystkich sytuacji. Nie?
Mhm.
Um, gdyby chcieć stworzyć tutaj przepis, to albo w jednym przypadku, albo w drugim Abram zachowałby się niewłaściwie. A może właśnie on w obu przypadkach zachował się właściwie, bo kontekst był inny jednej i drugiej sytuacji.
Mhm. No właśnie. Chociaż zachował się inaczej, nie?
No właśnie, no właśnie.
No.
Cóż, dziękujemy Wam, że byliście dzisiaj z nami. Wydaje się, że możemy popatrzeć na tę historię i wyciągnąć z niej taką myśl, że wszystko, co mamy, jest od Boga. W Piątej Księdze Mojżeszowej to będzie powiedziane, że jak już będziecie tam w tej ziemi obiecanej i wszystko będzie dobrze, nie zapomnijcie tylko, że to Bóg daje Wam siły, żebyście mogli tymi swoimi rękami zrobić to wszystko, co robicie. Więc starajmy się pamiętać i być za to wdzięcznymi, że wszystko, co mamy, i siły do pracy, i umiejętności mówienia, i w ogóle to, że nasze serce bije i możemy oddychać, że to wszystko jest od Niego. I też możemy wyrażać Jego, Jemu wdzięczność za to w różny sposób. Też dzieląc się tym z innymi, może też w kontekście dziesięciny, o której tutaj czytaliśmy, ale też pomocy komuś, kto może nie ma aż tak dużo szczęścia jak my.
Zatem będziemy się modlić najpierw wy, a później będziemy modlić się my. Boże Najwyższy, Stworzycielu nieba i ziemi, dziękujemy, że Ty jesteś hojny i obdarowujesz nas łaskawie tym, co nam potrzeba.
Panie, chcemy, chcemy pielęgnować taką wdzięczność do Ciebie. Chcemy, Boże, oddawać Ci nie z przymusu, ale z takiego wdzięcznego, ochotnego serca to, co do Ciebie należy. Chcemy, Boże, właściwy użytek robić z tego, co nam dajesz. I Boże, daj nam też mm, taką mądrość, ostrożność, abyśmy nie wchodzili w jakieś em, niepotrzebne układy z ludźmi, którzy są Twoimi wrogami. Prowadź nas w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Cieszymy się, że mogliście być z nami. Mamy nadzieję, że i dla Was było to wartościowe spotkanie. No a teraz życzymy dużo mądrości na ten dzień i do zobaczenia jutro. Cześć.
Cześć.